Hoyo wypuściło nową animację promującą Skirk, a w niej samej możemy znaleźć kilka niezwykle interesujących rzeczy. Już na samym początku zdaje się, że dostajemy potwierdzenie tego, że Teyvat jest planetą. I to planetą otoczoną granicą, czyli fałszywym niebem, które to maskuje istnienie Teyvat w kosmosie. Niemniej jednak Surtalogi, mistrz Skirk, otworzył granicę, by wpuścić dziewczynę do Teyvat, co ostatecznie potwierdza nam, że Skirk z Teyvat nie pochodzi. Jednak nie jest też Descenderem, bowiem Surtalogi potwierdza też, że Descenderem jest osoba, która przybyła spoza świata, ale która jest w stanie zmienić los tego świata, a Skirk, no według niego nie jest jeszcze godna tego imienia. Skirk przybyła do Teyvat po kataklizmie w Khaenri'ah, czyli nie później niż 500 lat temu, bo widzimy Furinę, a nie Egerię, czyli jej poprzedniczkę. Wygląda też na to, że celem Skirk jest pokonanie swojego mistrza, a w tym celu podąża jego ścieżką. Na swojej drodze spotkała Alice, Dainsleif'a i cień, który bardzo przypomina ten, z którym walczyła Mavuika i bohaterowie Natlanu na animacji Mavuiki. Czyżby był to teren wyczekiwanego Mare Jivari? Na sam koniec animacji Skirk spogląda na rysunek w piasku, na którym widzimy Unknown God. Rysunek ten narysował nie kto inny, a Traveler, gdy na początku swojej podróży tłumaczył Paimon, co spotkało bliźniaków. Czekacie na Skirk?